Julek i Filip w świecie przyrody, czyli seria przygodowych audiobajek o przyrodzie. Bo nasze bajki to przyroda opowiedziana na głos. Dzień dobry, drodzy słuchacze. Chciałabym na wstępie tej opowieści podziękować wszystkim moim patronom z serwisu Patronite. To dzięki Wam ten podcast może się dalej rozwijać. A może Ty również rozważasz zostanie patronem? W opisie tego odcinka znajdziesz link do profilu przyrodniczych audiobajek na Patronite. A teraz czas na kolejną opowieść. Odcinek czterdziesty pierwszy. Opowieść prosto z kurnika. Kwiecień w tym roku obudził wszystkie zmysły. Pachniał kwitnącymi drzewami. Cieszył oczy soczystą zielenią oraz biało-różowymi pąkami na drzewach, a do tego pobrzmiewał pięknym ptasim śpiewem. W krajobrazie już na stałe zagościły bociany, które powróciły do nas z zimowego pobytu w ciepłych krajach. Na łąkach wiosna rozłożyła prawdziwe dywany. Zakwitły fioletowe fiołki oraz żółte podbiały, z których można było tworzyć piękne bukiety. W powietrzu wręcz bzyczało od przelatujących pszczół murarek, wykonujących ciężką pracę zapylaczy. Ponadto to w tym wiosennym miesiącu nadeszły święta wielkanocne, które chłopcy w tym roku spędzali u babci Joli i dziadka Pawła. To był wyjątkowy rodzinny czas, spędzony w gronie najbliższych osób. Dlatego też w tę Wielkanoc nie mogło zabraknąć wizyty u wujka Marcina, cioci Ani oraz kuzynostwa. Wujek Marcin miał na podwórku małe gospodarstwo ekologiczne. Uprawiał tam warzywa, miał sad oraz hodował kury. Chyba nie muszę wam mówić, że Julek i Filip uwielbiali przyjeżdżać do wujka, aby trochę pomóc w pracy w jego gospodarstwie. To była dla nich czysta przyjemność. To jak chłopaki, zawołał wujek, aż zacierając ręce z radości, że ma nowych pomocników. Czy jesteście gotowi na pracę w moim małym gospodarstwie? Tak jest, kapitanie wujku! Chłopcy śmiesznie zasalutowali, udając żołnierzy słuchających rozkazów ich komendanta. Co mamy dziś do zrobienia? Zapytał rzeczowo Julek. Dzisiejszy dzień jest pod znakiem kur. Musicie przyznać, że chyba nikt nie wyobraża sobie Wielkanocy bez jajek. Waszym zadaniem będzie nakarmić kury, uzupełnić wodę oraz sprawdzić, czy zniosły nowe jajka. To byłoby wspaniałe, bo mielibyśmy na świąteczne śniadanie pyszne i świeżutkie jajka.
Ale ekstra, dostaliśmy dużo zadań, zawołał z uśmiechem Filipek. Dlatego przyda wam się pomoc i małe wsparcie. Pomoże wam Oliwka, która doskonale zna się na rzeczy, bo często mi pomaga. Oliwka już czekała przy wybiegu dla kur, serdecznie machając do chłopców ręką w zapraszającym geście. Miała długie, bardzo jasne włosy spięte w kucyk i niebieskie oczy. Była w tym samym wieku co chłopcy, a wręcz o kilka miesięcy od nich starsza. W ręku trzymała pojemnik z paszą, zaś obok niej stało dodatkowe czyste wiaderko. Cześć chłopaki! Zawołała do Julka i Filipka. Mamy dziś dużo zadań, bierzmy się do pracy. Jasne, Oliwka! Wspólnie nalali do wiaderka wody, uzupełnili ją w specjalnych rynienkach, z których piły kury, a następnie dosypali paszy. Po jej naprawdę głośnym zjedzeniu przez wszystkie kury nadszedł czas na prawdziwy kurzy spacer. Bo kury wujka Marcina miały bardzo dobrze. Mogły sobie swobodnie wyjść na dużą część podwórka i beztrosko skubać trawę, szukać robaków oraz chodzić we wszystkie strony, ile tylko kurza dusza zapragnie. Wujek zawsze powtarzał, że jajka od kur z wolnego wybiegu są najsmaczniejsze i najzdrowsze. Do tego takie kury były najszczęśliwsze, bo kto chciałby spędzać całe dnie w ciasnym pomieszczeniu bez możliwości wyjścia na spacer? Oliwka, te kury są takie różne, stwierdził zaciekawiony Filip, obserwując ich dzisiejsze towarzyszki, a następnie wskazał na jedną z nich. Jak nazywa się ta brązowo-szara kura w lekkie prążki? Zauważyłem, że ma prawie zielone nóżki, takie w sumie zielono-szare. Bardzo mi się podoba ta kura i widzę, że macie ich tu najwięcej. Tamte kury to zielononóżki kuropatwiane, odpowiedziała szybko Oliwka. Ich nazwa pochodzi właśnie od zielonkawego koloru ich nóżek. To polska rasa kur, która jest bardzo dobrze przystosowana do naszego klimatu. Oliwko, a tamta kura? Zawołał Julek, wskazując ręką drugą stronę podwórka. Wygląda tak zupełnie inaczej, jak jakaś rasowa odmiana. Przypomina mi trochę białą, pluszową maskotkę. Nie wiedziałem, że jest tyle różnych odmian kur. Oliwka zaśmiała się na to porównanie i odpowiedziała. Tamta kura to Silka i jest kurą ozdobną. Wyobraźcie sobie, że jest wiele odmian pięknych kur, które nie są hodowane dla jajek, ale dlatego, że pięknie wyglądają i są nadzwyczaj mądre. Silka jest rzeczywiście wyjątkowa. Ma białe, miękkie i puszyste pióra, które bardziej przypominają futro niż pióra. Do tego jest bardzo pomocna, bo pomaga innym kurom wysiadywać jajka. Właśnie! Zawołał Filip, pukając się w czoło. Musimy zobaczyć, czy są jajka.
Cała trójka pobiegła do kurnika, który cały był wysypany słomą. W kurniku było ciemno i cicho, ale Oliwka doskonale wiedziała, gdzie ma szukać jajek. Bardzo szybko pokazała chłopcom trzy piękne, okrągłe, idealne jajka, znajdujące się we wgłębieniu słomy. Mamy jajka! Szepnęła podekscytowana. Dokładnie trzy, po jednym jajku dla każdego z nas. Jeju, nie mogę się doczekać, aż je zjem, mruknął uradowany Julek. Ja też, odpowiedziała Oliwka. Jajka są turbozdrowe, mają dużo białka, witamin oraz żelaza. Ale zaraz, zaraz, szepnął Filip, zaś w jego tonie głosu można było usłyszeć zmartwienie. Skąd wiemy, że nie ma tam małego kurczaczka? To dość proste, uśmiechnęła się tajemniczo Oliwka. Skoro kura nie wysiaduje tych jajek, to znaczy, że nie ma tam małego kurczaczka. Kury są bardzo mądre. W innym wypadku kwoka siedziałaby tu teraz bez ruchu i ogrzewała swoje jajka. Ale jak chcesz mieć pewność, to patrz! Bez słowa wyjęła z kieszeni malutką latarkę, a następnie poświeciła na jajko. W kurniku panował półmrok, więc w momencie jak strumień światła z latarki padł na jajko, można było zauważyć jego wnętrze. To było jak magia. Oliwka pochyliła się w stronę chłopców i szepnęła. Spójrzcie, jajko w środku jest jednolite, nic tam się nie dzieje. Gdyby był, to byśmy widzieli przez tę cienką skorupkę, którą oświetlam światłem latarki, ciemniejsze plamki, a nawet takie nitki, które są początkiem naczyń krwionośnych. Wow! Powiedział zafascynowany Julek, patrząc nieustannie na oświetlone jajko. Niezły eksperyment, Oliwka. Nagle na zewnątrz podniosła się głośna wrzawa, a kury zaczęły gdakać jak na targu. Było coraz głośniej i głośniej, dlatego cała trójka czym prędzej wyszła z kurnika. Gdzie jest piątka? Gdzie jest moja mała, łobuzerska piątka? Wśród kur słychać było to nieustanne pytanie, zaś w tonie tego głosu można było wyczuć zmartwienie i zarazem zdenerwowanie. Piątka to jest najbardziej niesforny kurczak z całej mojej gromady. Chłopcy i Oliwka spojrzeli na siebie. Kto to mógł być? Julek i Filip zaczęli rozumieć, kto to tak smutno zawodzi, spoglądając na jedną z kur biegającą po podwórku w nerwach i podążającą za nią gromadkę jasno-żółtych kurczaczków. Jednak Oliwka nadal nie rozumiała, kto to woła. Julek wskazał ręką na jedną z zielononóżek i powiedział do kuzynki. Ta kura zgubiła swoje kurczątko, które z jakiegoś powodu nazywa piątką. Musimy jej pomóc.
Oliwka otworzyła szeroko oczy ze zdumienia. Nic z tego nie rozumiała. Ale, ale ta kura mówi? I ty ją, Julek, rozumiesz? I ja ją rozumiem? Zadawała pytanie po pytaniu, nie czekając nawet na odpowiedź. Julek wzruszył tylko ramionami i powiedział: Czasem ja i Filip rozumiemy, co mówi do nas przyroda. Chyba nadszedł czas na kolejną przyrodniczą misję, dodał, spoglądając porozumiewawczo na Filipka. Zdenerwowana kura usłyszała rozmowę całej trójki i gwałtownie się zatrzymała. Spojrzała na nich bystro i zagdakała. Oliwko, jak wspaniale, że wreszcie mnie rozumiesz! Zawołała, podbiegając do niej blisko. Zgubił się Piątka, musisz pomóc mi go odnaleźć. Czy ty, kuro, czy ty wiesz, jak się nazywam? Zapytała zdziwiona. Ależ oczywiście, moja droga damo, zawołała zniecierpliwiona kura. Odwiedzasz nas codziennie i tak wspaniale o nas dbasz. My, kury, mamy świetną pamięć i potrafimy rozpoznawać inne kury, a nawet ludzi. Tak bardzo potrzebuję teraz twojej pomocy. Pani kuro, dzień dobry, kucnął przy niej Filip. Czy Piątka to jedno z twoich kurcząt? Tak, zawołała głośno kura. Mam całą siódemkę do pilnowania i każdego nazwałam po numerku. Tak jest szybciej i łatwiej wszystkich zebrać razem. Ale Piątka jest najbardziej niesforny. Boję się, że coś mu się stało. Nie odpowiada na moje gdakania, a mam specjalne gdakanie nawołujące tylko jego. Oliwka, co robimy? Zapytał szybko Julek, patrząc z wyczekiwaniem na kuzynkę. Oliwka stała pośrodku wybiegu dla kur, trzymając ręce pod boki. Widać, że nad czymś intensywnie myślała i gorączkowo rozglądała się dookoła. Z moich obserwacji wynika, że twoje kurczęta, droga kuro, bardzo lubią chodzić w tamten róg podwórka, wytłumaczyła, wskazując ręką oddalone miejsce z tyłu działki. Jest tam bardzo dużo ślimaków i dżdżownic. Piątka mógł przejść pod płotem i pójść do sadu w poszukiwaniu kolejnych ślimaków. Zostań tu, a ja i chłopaki pobiegniemy go szukać. Cała trójka pobiegła ile sił w nogach w miejsce wskazane przez Oliwkę. Weszli do wielkiego sadu pełnego drzew owocowych i krzewów. Rozglądali się cicho i uważnie, ale wśród traw i licznych krzaków nie było łatwo znaleźć małe piskle. Chodzili wokół sadu ostrożnie, aby w każdej chwili móc dojrzeć małą Piątkę. Nagle Julek zatrzymał się i wskazał dłonią jedno miejsce. Pochylił się i nadstawił uszu. Cała trójka usłyszała ciche popiskiwanie. To musiał być Piątka. Julek odgarnął wysokie trawy i jeden duży krzak.
Ich oczom ukazał się mały, jasny kurczaczek, wygrzebujący z ziemi dżdżownicę. Tu jesteś, Piątko! Zawołała z ulgą Oliwka. Twoja mama cię szuka. Piątka spojrzał na całą trójkę i szybko połknął dżdżownicę. Chyba rzeczywiście trochę oddaliłem się od mamy, powiedział niepewnie kurczaczek. Jest bardzo zła? Nie chciałbym być w twojej skórze, mały, szepnął do niego porozumiewawczo Filipek. Nie możesz się tak oddalać od pozostałych kur, upomniała go Oliwka. Jest dużo zwierząt, dla których byłbyś pysznym drugim śniadaniem, dodała, schylając się i biorąc delikatnie kurczaczka w dłonie. Wracamy do kury. Kurczaczek spojrzał na nią z ulgą, po czym radośnie powiedział. Ależ, Oliwko, przecież my, kury, jesteśmy jednymi z najbliżej żyjących kuzynów dinozaurów. Moim krewnym w dawnych czasach był tyranozaur. Czego ja mam się w takim razie bać? Piątko, czy ty mówisz serio? Zapytał z niedowierzaniem Julek. Tak, my kury i dinozaury jesteśmy spokrewnieni. To jest udowodnione naukowo, zawołał dumnie Piątka. Gdy cała trójka wróciła do kur, zaś Oliwka postawiła Piątkę przed mamą kwoką, wszyscy odetchnęli z ulgą. Pani kura była zła na Piątkę, ale szybko go otuliła swoimi skrzydłami i mocno wyściskała. Kury są bardzo dobrymi i opiekuńczymi mamami. Już podczas wysiadywania jaj cały czas gdaczą do swoich piskląt, zaś po ich wykluciu otaczają je troskliwą opieką. Potrafią podczas wysiadywania obrócić jajko nawet pięćdziesiąt razy, aby mieć pewność, że jest ogrzane równomiernie z każdej strony. Co więcej, kury uczą swoje pisklęta, jakie rośliny mogą jeść, a których powinny unikać, oraz ogólnie dbają o ich bezpieczeństwo. Kura spojrzała z wdzięcznością na chłopaków i Oliwkę. Dziękuję wam za pomoc, zagdakała. Teraz będę miała koszmary, że Piątka znowu się zgubił. My kury mamy dobre i złe sny, tak jak wy ludzie. Wy kury jesteście niesamowite, stwierdził Filipek. Znosicie jajka, które są podstawą naszej diety. Pochodzicie od dinozaurów i macie sny jak ludzie. Jeszcze jakieś inne supermoce chowacie pod piórami? Mamy doskonałą pamięć, zaś nasze gdakanie to skomplikowany język składający się z wielu dźwięków. Odparł dumnie Piątka. Jak zwykle, mój Piątka ma na wszystko odpowiedź. Zaśmiała się kwoka, a za nią reszta towarzystwa.
Chłopcy i Oliwka usłyszeli nawoływanie cioci Ani. Po ciężkiej pracy nadszedł czas na podwieczorek. Wykonali wszystkie zadania zlecone przez wujka Marcina. Nakarmili kury, dali im pić, zebrali jajka oraz dodatkowo znaleźli najbardziej niesfornego kurczaczka w całym kurniku. To była prawdziwa, przyrodnicza przygoda. A te zwykłe i znane kury okazały się naprawdę fascynującymi ptakami o wielu talentach, bez których ciężko chyba wyobrazić sobie świat. Nadszedł czas na Wielkanoc. Czekało na nich malowanie pisanek i zajadanie się świątecznymi ciastami. Każdy po cichu szykował się również na lany poniedziałek. No i ciekawe, co przyniesie kolejny dzień.